Hej wszystkim, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić paprykę marynowaną w słoikach. Będą nam potrzebne trzy papryki. Mam tutaj papryki kolorowe, jest około pięćset gram, pół szklanki octu, trzy szklanki wody, troszkę cebuli, jedna łyżka soli, trzy łyżki cukru. Potrzebujemy też oliwy z oliwek. Tutaj mamy pieprz w kulkach, liść laurowy i ziele angielskie. Także zabieramy się do roboty. Papryki będą mogły być na zimę, ponieważ będziemy je pasteryzować na sam koniec przez dziesięć minut. Także będą dodatkiem do wszystkiego, do jajecznicy, do jakiegoś mięska. Bardzo, bardzo polecam. Na początek zagotujemy sobie wodę z octem, solą i cukrem. Wlewamy naszą wodę, nasz ocet, cukier i sól. I teraz czekamy, aż nasza woda zacznie bulgotać. Nasza zalewa się już gotuje. Wyłączamy grzałkę i czekamy, aż się przestudzi. A w międzyczasie zaraz pokażę Wam, jak pokroić papryki. Później będziemy wkładać je do słoików. A tutaj mamy teraz trzy papryki. Paprykę najpierw trzeba umyć, później przekroić na połówki i usunąć gniazda nasienne. Zaraz Wam pokażę. Wybieramy to gniazdo nasienne. Zaraz tą paprykę przepłuczemy i pokroimy na mniejsze części. Wydaje mi się, że takie wystarczą do naszych słoiczków. Zobaczymy w ogóle, ile tych słoików wyjdzie. Wydaje mi się, że takie dwa mniejsze, ale to na spróbowanie, a później jak będzie dobra, to zrobimy więcej. Papryka została już pokrojona. Na dnie umytych i dobrze sparzonych słoików będziemy kłaść trzy plasterki cebuli, liść laurowy, ziele angielskie i trzy ziarenka pieprzu. Także najpierw trzy plastry cebuli, liść laurowy, jeden taki większy wystarczy, ziele angielskie, sobie dam tego większego dwa i trzy ziarenka pieprzu. Teraz wkładamy naszą paprykę, teraz drugi słoiczek. Zalewa już jest troszkę przestudzona. Teraz będziemy zalewać nasze papryczki tą zalewą i staramy się przykryć całkowicie nasze papryki tą wodą z octem, żeby papryki nie wystawały ze słoików, a później będziemy pasteryzować. Zostawiamy sobie odstęp jednego centymetra.
Dodajemy po jednej łyżeczce oliwy. Słoiki dokładnie wycieramy, żeby były suche i zakręcamy. Nasze słoiki są zakręcone. Tutaj mamy garnek włożony ściereczką, który zabezpiecza przed pęknięciem naszych słoików i staramy się, żeby nasze słoiki nie dotykały się w ogóle, żeby była jakaś przestrzeń pomiędzy nimi. Wkładamy słoiki. Słoiki zalewamy do dwóch trzecich wysokości słoika naszą wodą. Gdy woda zacznie się gotować, przykrywamy nasz garnek pokrywką i pasteryzujemy przez dziesięć minut. Następnie je wyciągamy, obracamy do góry nogami i czekamy, aż nasze papryki zrobią się troszkę zimniejsze, a następnie możemy je przełożyć do piwnicy na zimę. Wcześniej próbowałam je u mojej mamy, a teraz zrobiłam sobie ja sama. A no i zobaczymy, jak mi wyjdą. Także życzę Wam smacznego i zapraszam do zrobienia takiego samego przepisu, jak ja zrobiłam. I życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. Pa, pa!